Świat social mediów codziennie, niemalże codziennie przypomina mi, gdzie jestem, z kim ja współpracuję i że jestem w najlepszym możliwym miejscu. Ile tutaj mam wartości. To jest niesamowite. Niemalże codziennie dostaję różne propozycje. Justyna, tu masz szkolenie takie, tu się nauczysz um, konwersacji, na tym szkoleniu e, nauczysz się rozbijać obiekcje. Na tym szkoleniu nauczysz się budować markę osobistą. Na tym e, szkoleniu nauczysz się spraw technicznych, jak tu działać w social mediach, żeby odnieść sukces. Na innym szkoleniu nauczysz się, jak być liderem, prawdziwym liderem. Na innym szkoleniu nauczysz się, jak mm, przyciągnąć do siebie odpowiednie osoby, nie goniąc za nimi. I tak dalej, i tak dalej. I tak jest niemalże codziennie. W związku z czym niemalże codziennie uświadamiam sobie po raz kolejny, gdzie jestem i jakie ja mam wartości ze swoją współpracą. To wszystko, co przed chwilą wymieniłam, ja tutaj mam i o wiele, wiele więcej. Nie dość, że mam rozwój osobisty, rozwój głowy, rozwój myślenia, zmiana myślenia, patrzenia inaczej na siebie, na ludzi, na zarabianie. No mnóstwo tego naprawdę. I nie muszę już gonić, szukać szkoleń, wydawać pojedynczych pieniędzy, gdzie się pewnie niezła kwota by uzbierała, chociaż ja absolutnie nie mam z tym problemu. Uważam, że jeżeli coś jest nam potrzebne, jakiś kurs, jakieś szkolenie, czegoś potrzebujemy, żeby pójść dalej, mamy po prostu potrzebę wiedzenia więcej, to zawsze uważam, że to są zainwestowane pieniądze, niewydane. Tylko że my w naszej współpracy po prostu to wszystko mamy. To nie jest zwykła współpraca. To jest jak, um, to jest jak jazda Ferrari albo e, Cinquecento. Taka różnica. Nasza współpraca to jest zmiana stylu życia po całości. Holistycznie. W ogóle to jest moje ulubione słowo, holistyczne. Holistyczne podejście do nas jako ludzi, podejście do biznesu, podejście do nauki, podejście do wzrostu, do rozwoju i to daje holistyczne, holistyczny rozwój, a potem rezultaty. Więc jeśli to wszystko, co powiedziałam, w jednym, jednym miejscu, od praktyków, właśnie, to jest ważne, chyba o tym nie powiedziałam. Praktycy, czyli ludzie, którzy robią taki właśnie biznes, który budują biznes sieciowy. Od nich się uczymy i to my tutaj w tej współpracy mamy. Więc jeśli interesuje Cię właśnie takie holistyczne podejście do Ciebie, do zarabiania, do rozwoju i wszystkiego innego, to po prostu, po prostu się odezwij. Powyżej, poniżej masz link, bezpieczny link. Po prostu tam kliknij. Posłuchaj tego, co tam jest. Żebyś miał większy obraz, patrzenie na te nasze wartości z naszej współpracy. Polecam serdecznie, nie przechodź obojętnie, bo nigdy nie wiesz, które miejsce może jest odpowiednie dla ciebie. Pozdrawiam gorąco, życząc Wam, kochani, cudownego dnia.